Dzień dobry, witam Państwa w cotygodniowym komentarzu wideo e petrol kropka p l. Kolejny tydzień wakacji przynosi dalszy spadek cen paliw na stacjach. Potaniała benzyna bezołowiowa dziewięćdziesiąt pięć do poziomu pięć złotych sześćdziesiąt groszy, to spadek o trzy grosze na litrze paliwa. Mniej płacimy też w tym tygodniu za autogaz dwa siedemdziesiąt pięć, taka jest średnia cena tego paliwa na stacjach w Polsce. Tu spadek sięga dwóch groszy. Bez zmian pozostała cena oleju napędowego, która podobnie jak przed tygodniem wynosi pięć złotych pięćdziesiąt dwa grosze. Ten spa-, spadek cen jest dosyć zaskakujący, szczególnie biorąc pod uwagę to, co dzieje się na rynku hurtowym, bo tam od dłuższego czasu ceny paliw idą w górę i można z dużą dozą prawdopodobieństwa powiedzieć, że najbliższe tygodnie przyniosą już raczej powrót wzrostów cen na stacjach, będziemy obserwować podwyżki. To spowodowane jest w dużej mierze tym, co dzieje się na, na światowych giełdach ropy. Ropa drożeje, kosztuje powyżej stu dolarów. Dzisiaj płaci się za baryłkę surowca na giełdzie w Londynie około sto trzy do, sto trzy i pół dolara. To spowodowane jest między innymi napięciem wokół sytuacji w Iranie. Irański program nuklearny ponownie wpływa na ceny ropy. Sankcje nałożone na, na Teheran przez Unię Europejską wywołały reakcje ze strony władz w Teheranie, które odgrażają się ponownie, że zablokują cieśninę Ormuz. Coraz wyraźniejsza jest też obecność militarna Stanów Zjednoczonych w rejonie Zatoki Perskiej i właśnie to napięcie powoduje, że w cenie ropy pojawia się dodatkowa premia za ryzyko. Najbliższe dni powinny przynieść jednak stabilizację cen ropy. Nie spodziewamy się tutaj gwałtownych wzrostów, jeżeli nie dojdzie do eskalacji konfliktu w Iranie i powinniśmy obserwować poziomy w okolicach stu, stu trzech, czterech dolarów za baryłkę surowca. To dla polskich stacji oznacza stabilizację z tendencją wzrostową, więc spodziewamy się, że najbliższe dni przyniosą kilkugroszową podwyżkę cen najpopularniejszych paliw i niestety wakacyjny, powrót z wakacyjnych podróży może być trochę droższy. W tym tygodniu dla, nasz, dla kierowców podróżujących po Europie w naszym wakacyjnym poradniku mamy garść informacji na temat Skandynawii. Wybierając się samochodem na północ Europy, właśnie do krajów skandynawskich, trzeba przygotować się na to, że, że podróże będą drogie, ponieważ ceny paliw w Skandynawii należą do najdroższych w Europie. Naj-, najwyższe ceny to Norwegia. Tutaj za litr benzyny bezołowiowej dziewięćdziesiąt pięć płacimy nawet powyżej ośmiu złotych w przeliczeniu na naszą walutę. Za litr oleju napędowego ponad siedem złotych pięćdziesiąt groszy. Trochę niższe ceny są w Szwecji, ale tutaj również poziomy dla obu gatunków najpopularniejszych paliw to jest powyżej siedmiu złotych. Natomiast e, trzeba korzystać z możliwości i tankować w Finlandii, jeżeli znajdujemy się w Skandynawii, bo tam e, ceny paliw właśnie na Półwyspie Skandynawskim są najniższe, e, to okolice sześciu złotych dwudziestu, sześciu złotych pięćdziesięciu groszy w zależności od gatunku paliwa. Dziękuję bardzo.